Witam Was wszystkich na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra, a to jest czytanie dla osób spod znaku Strzelca, to znaczy jeśli w Strzelcu macie Słońce i lub Księżyc, ascendent, planety osobiste, to to czytanie jest dla Was. Pamiętajcie o tym, że jest ono ogólne dla wielu osób. Bierzcie z niego to, co jest dla Was. A resztę zostawcie. Jeśli potrzebujecie indywidualnej rozmowy ze mną, to proszę do mnie napisać. helixatar małpa gmail kropka com to jest mój mail. Znajdziecie go w opisie tego filmu razem z innymi linkami kierującymi do różnych moich stron. Czytanie to mówiłam, to nie jest wyrocznia, też trzeba o tym pamiętać, że tym się należy posiłkować w takim stopniu, w jakim jest to dla nas odpowiednie. Dobra. Myślę, że możemy przejść do samego czytania, które oczywiście też nie wyczerpuje całego miesiąca, natomiast pokazuje jakąś energię, jakąś opowieść, jakąś historię, narrację, która chce zostać opowiedziana i która w tym miesiącu jest dla Was, drogie strzelce, ważna. Zobaczmy, cóż to za proces. Mamy pazia mieczy jako energię ogólną, umiarkowanie jako wyzwanie, gwiazda jako moc. Co robić pięć buław, czego nie robić sześć kielichów i co z tego wyniknie król mieczy. Można powiedzieć, że dokonuje się tutaj rozwój w ciągu tego miesiąca, bo zaczynacie od pazia, kończycie na królu, czyli od takiej najmniej dojrzałej formy do najbardziej dojrzałej formy. Hmm. Jeżeli czujecie się waleczni, to wykorzystajcie to <laughs> w tym miesiącu. Paź mieczy jest taką energią właśnie wywijającą tym mieczem swoim. Miecze nawet, w, a może szczególnie W rękach osoby niedoświadczonej są bardzo groźne. One zawsze są ostre. Tutaj on może być groźny nawet dla Was. Co symbolizuje miecz? No, często myśli, słowa, pomysły, e, komunikacje wszelkiego rodzaju, ale też informacje. Paź mieczy jest początkujący, czyli dopiero zaczyna. Szuka prawdy, szuka też sposobu swojego wyrazu, szuka decyzji, szuka pomysłu. Uczy się, oczywiście. Jest bardzo nieprzejednany w tym swoim dążeniu do zdobycia informacji dla siebie. I z takiej pozycji startujecie kogoś ciekawskiego, otwartego na nowe informacje i trochę nieostrożnego i być może takiego, który zbyt szybko wyciąga wnioski. To jest taka charakterystyka pazia mieczy, że on, jemu się wydaje dość szybko, że posiadł prawdę i jest bardzo przywiązany do tego, do czego jest przekonany. A potem się okazuje, że tej prawdy jest dużo więcej w jakichś innych miejscach, nie takich, jak on się pierwotnie spodziewał. Dlatego tak trochę mnie zbija tutaj z tropu to umiarkowanie i to pięć buław. Bo pięć buław jest w pozycji co robić, więc to, to nie jest tak, że macie rezygnować ze swojego zdania, ze swoich pomysłów właśnie i ze swojej ważności. Wręcz mówię, ta bojowa postawa jest tutaj mm, rekomendowana. Pięć buław jest kartą forsowania swojego zdania, walki na, na, na łokcie i pazury, jeśli trzeba. Widzicie, jest tutaj wiele, wiele różnych głosów, wiele różnych wektorów. Może to sygnować jakiś konflikt wewnętrzny, albo taki, który się manifestuje na zewnątrz. Wydaje mi się, że w piątce buław wyjątkowo łatwo jest ten konflikt docenić, to znaczy zobaczyć, że, że konflikt pokazuje nam różne strony tego samego zagadnienia, pozwala obejrzeć to no właśnie ze wszystkich stron, z trzystu sześćdziesięciu stopni, czyli zgłębić naturę czegoś. No i konflikt wyłania zwycięzcę, czyli może wyłonić najlepszą ideę, najlepszy sposób działania. Więc nie bójcie się i wchodzić w konflikt, i mieć też konflikt wewnętrzny i próbować wielu różnych dróg działania dla siebie.
W pozycji, w pozycji czego nie robić macie sześć kielichów, czyli to jest z kolei taka pozycja, postawa bardzo ugodowa, łagodna, prosta, niewinna. To jest no, w, w opozycji do tego bardzo, bardzo wyraźnie, bo ona pokazuje dwójkę dzieci, które się ze sobą bawią, które się wzajemnie obdarowują. To jest powrót do czasów prostych, można powiedzieć, tak? Więc ja bym powiedziała, żeby nie chodzić na kompromisy w imię fałszywie rozumianego pokoju, fałszywie rozumianej zgody. Bo tej zgody tutaj ewidentnie nie ma i nie chodzi o to, żeby, żeby ona była taka, taka fasadowa, tak? Ona musi się wyłonić właśnie z jakiegoś konfliktu, a nie z zagłaskiwania go. I w tym kontekście widzę to umiarkowanie tych tutaj rad, porad, dobrych rad od tarota. Jako wyzwanie, tak? Może być tak, że gdzieś w waszej naturze jest ta postawa koncyliacyjna, czyli żeby jakoś się pogodzić. Zobaczcie, w umiarkowaniu mamy dobór właściwych proporcji na przestrzeni czasu, więc tutaj jest ten czas wymagany, żeby, żeby ta karta zadziałała. Ona często mówi o cierpliwości. Paź mieczy nie jest cierpliwy. Nie jest cierpliwy, dlatego moją pierwszą myślą było, że to będzie takie wyzwanie dla pazia mieczy, że on właśnie ma być cierpliwy, że ma nauczyć się godzić ze sobą, ale to jest tutaj wam ewidentnie odradzane. Czyli raczej bym to widziała w takim kontekście, żeby nie, żeby nie bardzo chodzić na kompromisy, nie? Żeby zobaczyć w sobie taką potrzebę do, dążenia do zgody, właśnie budowania zgody, którą wydaje mi się, że wiele z nas ma. Często to się objawia na przykład brakiem asertywności, taką nieumiejętnością stanięcia po własnej stronie, a żeby tam, żeby był spokój, żeby ktoś się na mnie nie pogniewał, żeby ktoś na mnie nie podniósł głosu, żebym ja się nie musiała angażować w coś, albo nie musiał się angażować, a to ja tam, to ja już się zgodzę, a tak dla świętego spokoju, nie? Wydaje mi się, że wyzwaniem jest zobaczyć w sobie właśnie tak, taki nurt i tym razem powiedzieć mu nie, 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 chwila, nie. To, co ja tutaj mam do załatwienia, to, co ja mam do, do odkrycia, nazwania, do wyboru, to jest za ważne.
Tak, ja mam tutaj takie poczucie, że te karty wam mówią, że nie możecie się poddać. W imię świętego spokoju zwłaszcza nie możecie się poddać. Dlatego, że to, co stoi za wami w tym miesiącu, jest zbyt ważne, jest zbyt święte. Gwiazda mówi o, o tej, tej części nas, która czuje, że jest połączona ze wszechświatem. Oczywiście wszyscy mamy taką część cały czas, ale czasami to czujemy, czasami nie. W tym miesiącu możecie czuć bardzo mocno, że um, macie jakąś istotną misję, że jesteście na świecie po coś, że, e, że to wszechświat wam podpowiada, co robić, że jesteście w pewnym sensie reprezentantami, reprezentantkami tego wszechświata. Więc chodzi o to, żeby tego nie zdradzić, żeby nie zdradzić tej gwiazdy, żeby nie zdradzić tego światła, które tutaj przyświeca. I pewnie dlatego jest wam radzona taka nieprzejednana postawa, nie? Że wy macie... W... To jest też takie bronienie nadziei. Myślę, że gdzieś tutaj jest, może w tym paziu jest trochę takiej naiwności, która wierzy w tą nadzieję, która wierzy w jakiś ideał być może, nie? To jest bardzo idealistyczna karta. I po tej stronie ideału macie się w tym miesiącu opowiedzieć i nie bać się twardo przy tym stać i łoić innych pałką, jeśli trzeba, a nie na siłę się godzić właśnie tylko dlatego, że o, jakoś to się ułoży. Nie, wy to macie wybić, <laughs> wytłoczyć, tak? To się, to się robi przy pomocy tarcia, przy pomocy nacisku, a nie przy pomocy pięknych słówek i pięknych oczu. Co z tego wyniknie? Pod koniec miesiąca pokazujecie się już jako król mieczy, czyli taki ktoś, kto rozumie, bo, przeanali- bo najpierw zobaczył, przyjął, przetworzył, przeanalizował i teraz wie. Tak jakbyście poprzez tą walkę, poprzez ten e, opór mieli się dużo nauczyć i zobaczyć właśnie prawdę e, z wielu stron. No i ten, ten król mieczy to jest specjalista od decyzji. I to decyzji rozumnych i bezstronnych. E, więc gdzieś tutaj to doświadczenie walki o to, co ważne, daje wam dużo większą pewność siebie, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji i w ogóle ogląd, ogląd waszego świata.
Sporo tu jest wodnikowej energii, więc gdzieś tutaj mam wrażenie jakiś idealizm i być może walka o ideę będzie istotna, nie? A wodnikowa energia też jest taka właśnie nieprzejednana. Wodniki wbrew pozorom się mówi zawsze o nich, że są takie oderwane od rzeczywistości, uduchowione, ale też takie odległe emocjonalnie i takie futurystyczne, ale wodniki są straszliwie uparte, straszliwie. Więc gdzieś tutaj czuję taką, taką moc trwania, nie? Przy jakiejś istotnej idei. No dobrze, czyli tutaj wydaje mi się, że intelektualnie i, i wolicjonalnie dobry miesiąc na rozwój. I tego Wam bardzo życzę. Oczywiście też wspaniałego miesiąca ze wszechmiar, nie tylko w tej historii, ale też w każdej innej, która się będzie plotła w ciągu tego czasu. Bardzo Wam dziękuję za obecność tutaj, za wszelkiego rodzaju wsparcie dla mnie, dla kanału. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.